Książę Harry i Meghan Markle mogą powrócić do Wielkiej Brytanii szybciej, niż wszyscy się spodziewali. Coraz częściej pojawiają się spekulacje o ociepleniu relacji między rudowłosym księciem a brytyjskim dworem, a najnowsze doniesienia nie pozostawiają złudzeń. Para otrzymała zaproszenie na święta do posiadłości rodziny Spencerów, Althorp House, miejsca, które miało szczególne znaczenie dla matki Harry'ego, księżnej Diany. Ostatnie wydarzenia w brytyjskiej rodzinie królewskiej sprawiły, że konflikt Harry'ego i Meghan z resztą rodziny zszedł na dalszy plan. Pojawiły się nawet informacje sugerujące, że relacje rodzinne zaczynają się poprawiać. Czy to tylko spekulacje, czy jednak rzeczywistość? Czas pokaże, ale z pewnością Harry przejął się stanem zdrowia swojego ojca oraz szwagierki, co mogło przyczynić się do tego zbliżenia. Według źródeł bliskich rodzinie, zaproszenie miało wystosować sam hrabia Charles Spencer. Wiele osób z niecierpliwością czeka na rozwój sytuacji, ponieważ ewentualny powrót Harry'ego i Meghan do Wielkiej Brytanii mógłby oznaczać nowe otwarcie w relacjach między nimi a brytyjskim dworem. To z pewnością byłoby wydarzenie, które przyciągnęłoby uwagę mediów i fanów rodziny królewskiej. Wieści o możliwym przyjeździe księcia Harry'ego i Meghan Markle do Wielkiej Brytanii jeszcze nie zostały oficjalnie potwierdzone, ale już spekuluje się, że decyzja ta będzie zależała od ich relacji z pozostałymi członkami rodziny, które, jak wiadomo, są bardzo skomplikowane. Dla Meghan, która ostatnio unika publicznych wystąpień, byłby to pierwszy powrót na wyspy od czasu pogrzebu królowej Elżbiety II w 2022 roku. Od momentu wyprowadzki z Wielkiej Brytanii para unikała rodzinnych spotkań, a ich nieobecność na letnim szczycie rodziny królewskiej w Balmoral była wyraźnym sygnałem ochłodzenia relacji. Być może wiele zmieniło się po doniesieniach o chorobie króla Karola oraz księżnej Kate, ponieważ Harry nie mógł przejść obojętnie obok takich wiadomości. W ostatnich dniach na wyspach pojawiły się także plotki o kryzysie w związku króla Karola i Kamili. Doniesienia sugerują, że Kamilę wyraźnie irytuje brak wpływu na decyzję swojego męża. Król lekceważy jej prośby o zwolnienie tempa i skupienie się na własnym zdrowiu, które w jego wieku powinno być priorytetem. Żona króla, zniecierpliwiona sytuacją, postanowiła podzielić się swoimi wątpliwościami z popularnym pisarzem Lee Childem, co tylko zwiększa zainteresowanie tą sprawą w brytyjskich tabloidalnych mediach.
Ta złożona sytuacja w rodzinie królewskiej może mieć wpływ na decyzję Harry'ego i Meghan o powrocie do Wielkiej Brytanii, a także na przyszłość relacji między nimi a resztą rodziny. Czas pokaże, jak rozwiną się te wydarzenia i jakie będą konsekwencje dla wszystkich zaangażowanych.